Dzień dobry, jestem trener Wiktor Tworzydło, jestem trenerem wyczynowych sportowców. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć, jak wygląda ten trening sportowy, bo można śmiało powiedzieć, że na, dla każdego trenera, jak sądzę, najprzyjemniejszą częścią procesu treningu sportowego jest samo prowadzenie treningów, ale niestety każdy trener wie, że ten trening to jest tylko taki wierzchołek góry lodowej wystający i widoczny gdzieś tam ponad powierzchnię wody. Cała ta nasza praca jest ukryta za kulisami tego treningu, który jest widoczny. Prowadzenie samego treningu jest najprzyjemniejszą częścią całej pracy trenera. Wynika to z faktu, że na takim treningu większość trenerów czuje się jak ryba w wodzie i samo prowadzenie, styczność z tymi zawodnikami, czasem nawet można powiedzieć, że współćwiczenie przy pewnych elementach, pokazywanie, przekazywanie wiedzy sprawia bardzo dużo satysfakcji. Trening jest takim specyficznym miejscem, gdzie oczywiście też jak w każdej grupie występują pewnego rodzaju relacje. I rolą trenera jest nadzorowanie, żeby w takiej grupie treningowej, czy pomiędzy tymi zawodnikami, osobami uczestniczącymi w treningach, te relacje pomagały, a nie przeszkadzały, żeby one dopingowały do pracy nawzajem tych zawodników. Oczywiście występują tam też elementy rywalizacji, bo jeżeli to są sporty indywidualne, jest jakaś grupa treningowa, to każdy chciałby być najlepszy, ale jednocześnie chodzi o to, żeby oni razem siebie dopingowali, wzmacniali to dążenie do osiągnięcia celu. Jest to bardzo ważne. Na szczęście te relacje między zawodnikami, one nie są do końca takie regulowane przez trenera i część tych relacji oni sami wypracowują. Natomiast trener musi trzymać rękę na przysłowiowym pulsie, żeby one w jakiś sposób, czy przez danego zawodnika, który się, nie wiem, nie zintegrował w grupie, nie zostały zaburzone. Dużo więcej pracy kosztuje nas przygotowanie do tego treningu, zaplanowanie odpowiedniego cyklu nauki pewnych elementów, włączenie ich w całość, zastanawianie się, jak można ulepszyć cały ten proces lub co można wprowadzić do treningu, jakie elementy, ćwiczenia, techniki czy ułożenie tych ćwiczeń, żeby ten czas, który poświęcają zawodnicy na trening oraz praca, którą wkładają w, w niego, była jak najbardziej efektywna. Bardzo ważną rolą trenera jest planowanie procesu treningowego. Tutaj e, Należy pamiętać o dwóch rzeczach, że często pojawia się taki konflikt z zawodnikami, ponieważ trener planuje albo chciałby doprowadzić tego zawodnika do jakichś wyników na poziomie europejskim, a oni mu zarzucają, że ten trening nie jest ułożony pod cykl na przykład Mistrzostw Polski danego kraju. Co jest no, problematyczne, ale trzeba zawsze starać się mierzyć wyżej niż niżej. Drugim takim problemem jest to, że często nie istnieje możliwość zrealizowania tego planu, który sobie założyliśmy. Często są to niezależne tak naprawdę od nas czynniki. Najczęstszym to jest jakaś niespodziewana, nieplanowana kontuzja zawodnika. Jeżeli mamy kilka tygodni na przykład do imprezy głównej dla danego zawodnika, którą mogą być Mistrzostwa Polski czy Mistrzostwa Europy, a on łapie jakąś kontuzję, która przez dwa trzy tygodnie uniemożliwia mu jakikolwiek trening i praktycznie poruszanie się, to jedyne, co jesteśmy w stanie zrobić, to zastosować jak najwięcej zabiegów czy opieki fizjoterapeutycznej, żeby tego zawodnika doprowadzić do stanu, w którym może trenować. Jednocześnie od razu trzeba wprowadzać modyfikacje w treningu, żeby ten czas, który nam zostanie pomiędzy wyzdrowieniem zawodnika a zawodami, wykorzystać jak najlepiej, żeby mógł pojechać w jak najlepszej dyspozycji na zawody. Zdecydowanie najtrudniejszą, najtrudniejszym elementem takiej pracy trenera można powiedzieć, że jest taka przysłowiowa papierologia, bo oprócz tego prowadzenia treningu, przygotowania różnych elementów do niego, zaplanowania, to bardzo dużo czasu wymaga zapisanie, sprawozdawczość. Myślę, że jest to taki element, na którym nie trzeba się jakoś za bardzo rozwodzić, ale dla większości osób będzie to jasne, że nikt nie lubi tonąć w papierach, a trenerzy najbardziej. Częstym problemem związanym z zawodnikami, szczególnie takimi, którzy przychodzą spod rąk, spod skrzydeł innego trenera do miejsca, które na przykład oferuje jakieś większe możliwości rozwojowe czy lepsze zaplecze do trenowania, jest to, że każdy zawodnik jest przyzwyczajony do pewnego rodzaju schematów, do pewnego rodzaju na przykład wykonywanych technik, jeżeli mamy jakiś tam wybór, do pewnego sposobu prowadzenia treningu, do prowadzenia zawodnika, do e, różne są relacje też właśnie między e, zawodnikami. Czasem niektórzy ci trenerzy są bardziej tacy władczy, stanowczy, więcej wymagają, inni oczekują większego zaangażowania od strony samego zawodnika i tutaj pojawiają się takie problemy, że Podczas na przykład zmiany trenera, kiedy spotyka się jakiegoś zawodnika, który w jakiejś części lub w większości jest ukształtowany przez innego trenera, przyzwyczajony do pewnego stylu walki czy realizacji zadań taktycznych na zawodach, mogą się pojawiać różnego rodzaju zgrzyty albo jest potrzebny pewien czas, żeby te dwie wcześniej niespotykające się osobowości się dotarły i zrozumiały i nauczyły się razem współpracować, żeby osiągnąć ten jak najwyższy cel sportowy. Na pewno takim bardzo satysfakcjonującym elementem pracy trenerów odnoszącym się do treningu jest to, kiedy my widzimy efekty pracy naszych zawodników. Nawet kiedy czasem oni upierają się, że oni stoją w miejscu, że nie rozwijają się, my widzimy te drobne kroki, te drobne cele treningowe, które oni osiągają i jest to też bardzo duża taka satysfakcja, że ci nasi zawodnicy czegoś się nauczyli przez nas, osiągnęli coś, tak? Nawet jeżeli oni jeszcze nie są tego świadomi, to liczymy na to, że na zawodach, kiedy oni z-, będą rywalizować z innymi uczestnikami, będą w stanie skorzystać właśnie z tego, co wypracowali tak ciężko na treningu. W pracy każdego trenera taką wisienką na torcie są zawody. Zawodnicy często nie zdają sobie sprawy, ponieważ są skoncentrowani na sobie, na tym, że się denerwują, przeżywają stres, jak im pójdzie, jakie miejsce zajmą, czy na przykład w lekkiej atletyce nie spalą rzutu. Ale prawda jest taka, że często trenerzy równie mocno przeżywają te zawody, a najgorsze w pracy takiego trenera jest to, że w porównaniu do tego zawodnika my nic nie jesteśmy na zawodach już z tym w stanie zrobić. To, co zawodnik wypracował na treningu, to będzie wykorzystywał na zawodach. My możemy wtedy praktycznie tylko siedzieć, obserwować, ewentualnie służyć jakąś dobrą radą. Natomiast gdy odbywa się już ta rywalizacja, czy to na macie, czy w jakiejś innej dyscyplinie, to siedzimy jak na szpilkach i często sami byśmy chcieli coś zrobić, ale jest to od nas już niezależne, więc my także przeżywamy bardzo duży stres czy emocje związane z tą rywalizacją sportową.